Aby przemierzyć i zwiedzić Szlak Piastowski, najstarszą turystyczną trasę w Polsce, potrzeba około 10 dni. W Pobiedziskach możemy to zrobić w kilka godzin. Gniezno, Kruszwica, Kalisz, Konin, Ostrów Lednicki, Poznań, Biskupin – to właśnie tutaj tworzyła się Polska. W najstarszym w Polsce, działającym od 1998 roku Parku Miniatur zaprezentowano 37 budowli Szlaku Piastowskiego i Wielkopolski. Są wśród nich oczywiście te najważniejsze obiekty, na przykład Katedra Gnieźnieńska, Katedra Poznańska, Stary Rynek w Poznaniu czy Kruszwicka Mysia Wieża. Ale są i takie mniej popularne, leżące nieco na uboczu głównych szlaków komunikacyjnych. Pałac w Rogalinie, ruiny zamku w Wenecji, dwór w Koszutach. Park w Pobiedziskach stwarza doskonałą okazję, by je poznać i zainteresować się nimi. To również wyjątkowa okazja, aby poczuć się niczym Gulliver, tytułowy bohater powieści Jonathana Swifta. Obiekty w parku zbudowano w skali 1 do 20, co sprawia, że Mysia Wieża sięga dorosłemu człowiekowi nieco powyżej brody, ale już na wieżę poznańskiej katedry trzeba patrzeć zadzierając głowę. Wszystkie miniatury wykonane są z bardzo solidnych materiałów i z wielką dbałością o najdrobniejsze nawet detale architektoniczne. Skansen miniatur w Pobiedziskach jest jedną z atrakcji Szlaku Piastowskiego, a i wizyta w skansenie jest najlepszym wprowadzeniem do rozpoczęcia wędrówki po tym szlaku. To doskonałe miejsce na arcyciekawą lekcję historii. O miejscach związanych z poszczególnymi miniaturami, o początkach państwowości polskiej albo o życiu Słowian i mitologii słowiańskiej. Skansen w Pobiedziskach. Miejsce, którego nie można ominąć.